Tu liczy się zwycięstwo.
Po trupach do celu.
Odciąć się było ciężko,
Po trupach do celu.
choć skrzydła nam podcięto.
Po trupach do celu.
To wygrała zawziętość.
To wygrała zawziętość.
Nie ustąpię ci miejsca koło mnie, jedynie co, to mogę ci na śniadanie zjeść. Jesteś jak jebany leszcz, a takie jak ty napierdalam młotkiem. Moje miejsce jest na scenie, twoje to siedzenie pod nią. Nie będzie żadnej pomocnej dłoni, sam to musisz zrobić. Wrogów nie chcę, ale ich mam. Po trupach do celu wchodzę na szczyt, nie patrząc się w dół. Na samej górze nie ma odpoczynku. Utrzymać się tam jeszcze ciężej. Wszystko, co robię, to tylko dla siebie. Jeśli mnie tam nie ma, to prędzej czy później będę. Poskładać was mogę moimi słowami. One wam zabierają odwagi. Jesteśmy może mali, ale też umiemy zabić.
Zero złej krwi, to tylko biznes, to nie był diss. Mówiłem o dziwce, nie siedzi ci, to weź zamknij pizdę, nie słuchaj ich, bo to kurwy zawistne.
Tu liczy się zwycięstwo.
Po trupach do celu.
Odciąć się było ciężko,
Po trupach do celu.
choć skrzydła nam podcięto.
Po trupach do celu.
To wygrała zawziętość.
To wygrała zawziętość.
Tu liczy się zwycięstwo.
Po trupach do celu.
Odciąć się było ciężko,
Po trupach do celu.
choć skrzydła nam podcięto.
Po trupach do celu.
To wygrała zawziętość.
To wygrała zawziętość. Za dużo czasu skupiałem się na tym, co myślą inni. Jeden za wszystkich, chyba że jesteś kurwą. Z takimi to żyje się trudno. Chcesz być raperem, no to jest spoczko, lub tiktokerem, jak Eryk Moczko. Mówią, że to rap, nigdy nim nie był. To zwykła kurwa stworzona przez przemysł. Nie patrzę wstecz, jaki w tym sens, jeśli tam każdy to jebany śmieć. Chciałbyś tu wejść, pierdolę cię, bo nie ma tu miejsc, nie ma tu miejsc. Zero emocji, stawaj do walki, nigdy nie przyjmę porażki. Nie masz wpływu już na to. Stanę się chorym i samotnym psychopatą.
Poskładać was mogę moimi słowami. One wam zabierają odwagi. Jesteśmy może mali, ale też umiemy zabić.
Zero złej krwi, to tylko biznes, to nie był diss. Mówiłem o dziwce, nie siedzi ci, to weź zamknij pizdę, nie słuchaj ich, bo to kurwy zawistne.
Tu liczy się zwycięstwo.
Po trupach do celu.
Odciąć się było ciężko,
Po trupach do celu.
choć skrzydła nam podcięto.
Po trupach do celu.
To wygrała zawziętość.
To wygrała zawziętość.